Pokój dobro, witam wszystkich na dwieście trzydziestym dziewiątym spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i znajdujemy się w Mogilnie w parafii pod wezwaniem świętego Marcina Biskupa. W tej to parafii dziś odbywa się uroczyste przekazanie relikwii pierwszego stopnia cząstki krwi pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Przed rozpoczęciem mszy świętej nastąpi teraz uroczyste przekazanie relikwii. Odczytam odpowiednie pismo. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię, zakonnobraci mniejszych konwentualnych Franciszkanów w Polsce, niniejszym przekazuje relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat autentyczności relikwii krwi dla parafii pod wezwaniem świętego Marcina, Kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego w Mogilnie. Te relikwie przekazuję na ręce czcigodnego księdza proboszcza wraz z tym certyfikatem.
Moi drodzy, idąc w procesji, tak sobie pomyślałem, co jest w sercu Ojca, który znał ich osobiście, spotykał się z nimi, a teraz niesie ich w procesji jako błogosławionych. Ale moi drodzy, również i oni od dzisiaj pozostają z nami w naszym Kościele, w naszej świątyni, a za niedługo pozostaną w naszym ołtarzu, aby ich ofiara krwi łączyła się z ofiarą Chrystusa, który będzie przychodził i przychodzi tutaj na ołtarzu pod postacią chleba i wina i w tej ofierze umęczonego ciała i krwi pozostaje dla nas pokarmem. Radujmy się ich obecnością, bo Bóg również dzisiaj nawiedza swój lud w tych relikwiach, w tych szczególnych znakach, aby przypomnieć nam o swojej bliskości, o swojej miłości, aby powiedzieć nam, jesteśmy wezwani do ofiary, do ofiarowania Bogu swojego życia, swoich modlitw, swoich trosk, aby tą naszą ofiarę łączyć z ofiarą Chrystusa, łączyć z ofiarą tych błogosławionych męczenników, łączyć te nasze ofiary z tymi relikwiami świętych błogosławionych, które mamy w gablocie. Niech ich wstawiennictwo wygłasza nam wszystkim Bożą łaskę, pomoc i błogosławieństwo. Serdecznie Bóg zapłać czcigodnym ojcom, całemu zgromadzeniu ojców Franciszkanów za ten cenny dar dla naszej wspólnoty parafialnej. Bóg zapłać.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, świadectwa i podziękowania. Niech bracia męczennicy wszystkim wam błogosławią. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.